Dany mamy pięciowyrazowy ciąg o wyrazach cztery a odjąć pięć, a, b, b dodać dwa oraz dziewięć. Trzy pierwsze wyrazy tworzą nam ciąg arytmetyczny, natomiast trzy ostatnie tworzą ciąg geometryczny. Ciąg arytmetyczny, ciąg geometryczny. Korzystamy z własności ciągu arytmetycznego i z własności ciągu geometrycznego. W arytmetycznym mamy ze wzoru w tablicach wyraz stojący po środku, to jest suma jego sąsiadów dzielona na dwa. W takim razie najpierw zapiszmy to pierwsze równanie. Otrzymujemy w takim razie z naszego ciągu, że a jest równe cztery a odjąć pięć, dodać b na dwa. Natomiast jeśli chodzi o ciąg geometryczny, korzystamy ze wzoru, że wyraz stojący po środku podniesiony do kwadratu to jest iloczyn wyrazów stojących po bokach, czyli b dodać dwa do drugiej jest równe dziewięć razy b. Zajmijmy się najpierw tym drugim równaniem, ponieważ mamy tu równanie z jedną niewiadomą b. Korzystamy w tym miejscu oczywiście ze wzoru skróconego mnożenia, ze wzoru a dodać b do potęgi drugiej, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, wzoru, który znajdziemy w tablicach. I otrzymujemy dla naszego konkretnego wyrażenia b kwadrat dodać cztery b dodać cztery jest równe dziewięć b. dziewięć b przerzucamy na drugą stronę ze zmianą znaku. B kwadrat odjąć pięć b dodać cztery równa się zero. Otrzymaliśmy pewne równanie kwadratowe. W takim razie musimy obliczyć deltę ze wzoru b kwadrat odjąć cztery a c, czyli mamy dwadzieścia pięć odjąć cztery razy, tu stoi jedynka. Nie pomylmy tej literki b ze współczynnikami, które znajdują się u nas we wzorze. Czyli cztery razy jeden razy cztery, czyli mamy dwadzieścia pięć odjąć szesnaście, delta jest równa dziewięć. Mamy w takim razie dwa rozwiązania. B jeden minus b, czyli u nas piątka, minus ze wzoru i minus w równaniu. Dodać pierwiastek z delty, czyli trójka, dzielone na dwa a, czyli na dwa, osiem na dwa, cztery.
I drugie miejsce zerowe ponownie minus b, czyli liczba stojąca na drugim miejscu pięć, odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, pięć minus trzy, dwa na dwa, jeden. Wyszły nam dwie różne wartości dla b, w takim razie będą również dwie różne wartości dla a. Wracamy z tymi dwiema liczbami do pierwszego wzoru, który otrzymaliśmy z ciągu arytmetycznego, z własności ciągu arytmetycznego. Uporządkujmy jeszcze trochę ten wzór. Pomnożę przez dwa i mam dwa a jest równe cztery a odjąć pięć, dodać b. Dla b równego cztery otrzymuję dwa a równa się cztery a odjąć pięć, dodać cztery. cztery a przerzucam na drugą stronę, pamiętam o zmianie znaku, czyli mam minus dwa a jest równe minus jeden, podzielić na liczbę stojącą przy niewiadomej, czyli na minus dwójkę, a jest równe jedna druga. Natomiast dla b równego jeden otrzymuję dwa a równa się cztery a minus pięć dodać jeden, cztery a przerzucam na drugą stronę, minus dwa a, minus pięć plus jeden minus cztery, dzielę przez liczbę stojącą przy niewiadomej, czyli przez minus dwa i dostaję, że a jest równe minus cztery na minus dwa, dwa. W takim razie dostaję dwie różne pary. A jest równe jedna druga i b jest równe cztery lub a jest równe dwa i b jest równe jeden.